Wiesz o czymś? Nie. Ale Alberto chyba już zrozumiał, że ślepa go zostawiła. Porzuciła go i odeszła. On nadal ją kocha. A ja... chyba nie myślisz o tym prostaku z rancza. Alberto nigdy nie pokocha mnie tak jak Marina. Wszystko w swoim czasie Jesteście przyjaciółmi Przekonaj go, że stracił żonę Anette na mnie czeka Baldomero wyjechał, żeby zbliżyć się do Damiany i Mariny? Myślałem, że znasz wszystkie plotki w miasteczku Baldomero zawsze był zakochany w Damianie nie rzucił pracy. Poprosił o przeniesienie. Dowiesz się dokąd. Ja też spróbuję. Swoimi drogami. Dobrze. Z administracją cmentarzy. Chodzi o informacje. Szukam niejakiego Baldomera Kesady. Był stróżem cmentarza w Valle de Bravo. Nie jestem z rodziny, ale chodzi o to, że pożyczyłem mu pieniądze i chciałbym je odzyskać. Nie udzielacie takich informacji? Dobrze, poproszę o numer. Mam coś do pisania. Nie przyprowadziłbym Cię tutaj, wiedząc, że spotkasz Panią Prudencję. Chciała się pomodlić. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Oby nie zawiadomiła Alberto. Prosiła się o to? Ona twierdzi, że powinnam z nim porozmawiać. Alberto bardzo cierpi. Nie chcę tylko, żeby don Luis wiedział. Inaczej doktor Isauro też się dowie. Już zapomniałem o tym draniu. Dziękujemy, Baldomero, za spacer. Pora odpocząć. Do zobaczenia. Szkoda, że nie znaleźliśmy nowego mieszkania. Będę szukał. Dobrze. Dziękujemy. Idźcie odpocząć. Do widzenia. Chciałabym poprawić relację z Luisem, tymczasem muszę to ukryć. Marina ma rację. Nikt nie powinien o tym wiedzieć. Poza Alberto. Jemu powiedz: o czym? Alberto, pamiętam muzykę z wczorajszego przyjęcia. Tak cudownie się czułam w Twoich ramionach. Mógłbym przetańczyć z Tobą całą noc. Nie uciekajmy przed tym, co czujemy. Kocham Cię. Nie możesz nic zrobić. Zaufaj mi. Nie bój się. Czekoladki? Dziękuję. Więc to będą oficjalne oświadczenia. A więc oficjalnie się zgadzam. Skoro to nasze pożegnanie, niech będzie niezapomniane. Zostań moją żoną. Czy bierze pan sobie za żonę Marinę rios Sepałę? Tak. Ogłaszam was mężem i żoną. Gdzie jesteśmy? W niebie. Gdzie się podziała Twoja wielka miłość, Alberto? Czemu nadal Cię kocham? Ja się Zostawię was samych. Dziękuję. Musimy porozmawiać. Co się stało? W kościele spotkałam Marię. Zrobiło się zimno. Nie chcę, żebyś się rozchorowała. Już idę. Wspominałam. Wciąż mam nadzieję, że Alberto zmieni zdanie i pokocha moje dziecko. Na pewno. Miał czas, żeby wszystko sobie przemyśleć. Oby tak było. Mam nadzieję. Pracuję z Damianą na targu. Wynajęły pokoik na poddaszu. Nie rozumiem, dlaczego nie przyszła do mnie. To zrozumiałe. Jak to? Słyszała naszą rozmowę. Źle mnie zrozumiała. Musisz jej to wyjaśnić. Pamiętaj o dziecku. Ślicznie wygląda. Marzę, by ją przytulić. Wiem, że nie chcesz słyszeć o Don Luisie, ale Donia Prudencja ma rację. Ułatwisz dziecku życie, a o nazwisku zdecydujesz później. Mojemu dziecku niczego nie zabraknie. Oto czego miłością. Pieniądze nie są najważniejsze. Jest tyle dzieci, którym brakuje miłości rodziców. To prawda. Chodźmy spać. A jeśli Alberto przyjdzie? On się tu nie pojawi. już. Dobry wieczór, Alberto. Moja Vanessa? Jest Alberto? Nie, chyba nie wrócił ze szpitala. Rozmawiał z panią Prudę. Widziałam. Umówił się z przyjacielem. Pewnie jest z Erikiem. Sprawdzę. Cześć. Jest z tobą Alberto? Nie, jeszcze siedzę w szpitalu. Jeśli chcecie gdzieś wyskoczyć, dajcie znać. Jasne. Nie spotkali się. Może jesteś z jakąś pielęgniarką ze szpitala? Żartowałem. Mogę? Wejdź. Zostawię Was. Kochanie. Szukałem was. Nie masz pojęcia, jak tęskniłem. Ja za tobą też. Dlaczego to zrobiłaś? Mieszkasz w takim miejscu, z dala ode. Dlaczego? Kiedy byłam mu, Don Margarito, słyszałam twoją rozmowę z mamą. Wtedy zrozumiałam, jak bardzo się różnimy. Nie chciałem, żebyś pozbyła się dziecka. Ja tylko muszę mieć pewność, że ono jest moje. Prosiłam jedynie, żebyś mi zaufał. Ono jest nasze, naprawdę. Chcę, żebyśmy razem cieszyli się z jego narodzin. Wciąż pamiętam, co zrobił Isauro. To owoc naszej miłości. Uwierz mi. Kochasz mnie? Jaki to ma związek? Rozwiałabyś moje wątpliwości. Gdybyś mnie kochał, uwierzyłbyś mi na słowo. Czemu tak długo nie wraca? Mają o czym rozmawiać. Nie mogę się doczekać, kiedy znowu będziemy razem. Alberto wrócił do Mariny? Wiecie, gdzie ona jest? Nie, ale pani Prudencja odzyskała nadzieję. Wejdź chcę porozmawiać z żoną. Będę tuż obok. Dziękuję. Jeśli dalej będzie taka zadziorna, wyrzucę ją na bruk, to ja jej płacę. Słucham?

Nie chcę się kłócić. Szukam zgody. Kocham Cię. Tak bardzo mi ciebie brakuje. Tylko mnie? Niedługo urodzę dziecko. Pokocham je, jeśli zgodzisz się zrobić badanie. Nie możesz go uznać za swoje? Nie czuję tak jak ty. Nie chcesz spróbować? Muszę mieć pewność. Wystarczy jedno badanie. Widzę, że go nie zaakceptujesz. Trudno. Urodzę i wychowam je sama. Idź już. Ustąp choć trochę. Na pierwszym miejscu stawiasz swoje dziecko? Oczywiście. Zawsze tak będzie. Ono jest najważniejsze. Nie dajesz mi wyboru. To nasze pożegnanie. Ostateczne. Niech tak będzie. Entonces, casi sea. Así? Estás segura? Jesteś pewna? Sí. Adios tak. Adiós, Marina. ¡Adiós! żegnaj Alberto Pogodziliście się? Nic do niej nie trafia, a ja muszę wiedzieć. Marina Cię kocha, ale teraz najważniejsze jest dziecko. Ono nie jest niczemu winne. Powinieneś się ją wspierać, kochać, dzielić jej szczęście. Nie potrafię, nie mając pewności, czy to moje dziecko. Pamiętaj, żeby był cień. Gdyby coś się działo, podlej wywarem z ziół. Tak jak cię uczyłem. Wszystkie pomysły świetnie się sprawdziły. Twoje awokado będą pyszne. Nie wiem, czy to zobaczę. Dlaczego? Wciąż czuję, że czegoś mi brakuje.

Dziękuję. Paulino. Paulino. Czemu nic mi nie powiedziałaś? Alberto jest jej mężem. Poza tym, ona nie chce nikomu zdradzić, gdzie mieszka. A mi, Alberto. W końcu się odnalazła. Musi zrobić badania. Po co? To szósty miesiąc. Tym bardziej nie będzie wątpliwości. Ona chce mieć to dziecko. Alberto je uzna, ale postawił warunki. Nie mów nikomu, gdzie jest Marina. Obiecaj mi to. Obiecaj. Obiecaj. Obiecuję. Dziękuję. Dziękuję. Jak mogę cię pocieszyć? mama. Myślałam, że po tylu miesiącach rozłąki Alberto coś zrozumiał, ale nic się nie zmieniło. Skoro jesteś pewna, że to dziecko Alberto... Zgódź się. Potrzebuję mężczyzny, który mi ufa i wierzy w to, co czuję. Chcę być kochana tak samo, jak ja kocham swoje dziecko. Alberto ma inne oczekiwania. Boli mnie to. Bardzo. Bardzo. Nie powinnaś mówić, mężowi. Obiecał, że zachowa to dla siebie. Pani Susana lubi wiedzieć o wszystkim, co się dzieje w tym domu. Alberto wróci z Mariną, więc i tak się dobie. Zaparzę herbatę. Dziękuję. Marina, jest z tobą? Nie. Coś się martwi? Zmartwień nigdy nie brakuje. Wierzę, że możesz na mnie liczyć. Tak, dziękuję. Pójdę po kawę. Alberto wrócił, ale sam. Gdzie Marina? Mieliście się pogodzić. Powiedziałem jej, że tęskniłem i chcę do niej wrócić. A ona nie zgadza się na badanie. Co za różnica, czy jest twoje? Dziecko to błogosławieństwo. Chciałbym być szczęśliwy z Mariną, ale ono wciąż przypomina mi o Isaurem. Doskonale cię rozumiem. Wzięliście ślub. Według prawa to twoje dziecko. No, senora. no, no, Alberto i Marina nie są małżeństwem. Co? Tekst polski Karolina Władyka. Czytał Kacper Kaliszewski.